Siemanko, z tej strony Konersky. Dzisiaj przed Wami ten pięknie wyglądający rewolwer, czyli Dan Wesson osiem cali. Zapraszam! Piękny ma dźwięk, pięknie, pięknie. Ta srebrna ślicznotka została pożyczona od mojego kolegi Marka. Dziękuję Ci, Marek, że pożyczyłeś swój sprzęt i w podzięce wysyłam butelkę whisky. Marek jako kolekcjoner dostarczył swoją replikę w oryginalnym opakowaniu. No, nie było w środku tylko instrukcji, ale dzięki temu będziemy mieli namiastkę unboxingu. Pudło jest duże i zdradzę od razu wielkość naszego rewolweru. Wiecie, pudło jak pudło, no zwykłe białe z nadrukiem naszej repliki naszego rewolweru. Kilka informacji najważniejszych o tym, co to jest za sprzęt, jakim śrutem strzela, czym jest napędzany. No i kilka informacji, że nie jest to zabawka, tradycyjnie, ale po otwarciu robi naprawdę efekt wow. W pudle oprócz ośmiocalowca mamy sześć sztuk imitacji nabojów, szybką ładowarkę i szynę montażową dwadzieścia dwa milimetry, na której możemy zamontować optykę. Nawet tej szyny nie wyciągnąłem z pudełka. Nie chciałem psuć efektu, chciałem zostawić go w oryginale tak jak jest, bo zwyczajnie wydawało mi się, że po prostu ta szyna nie pasuje. A druga rzecz, że nie chciałem porysować tego chromu. Kiedy wyjąłem rewolwer z pudła, spodziewałem się większej wagi. Model jest w całości wykonany z metalu i waży nieco ponad kilogram, ale oryginał waży sporo więcej. Więc zbadałem go magnesem i okazuje się, że ten gnat wykonany jest w całości ze znalu i tutaj nie znajdziemy za wiele elementów stalowych. No może oprócz kilka drobnic wewnątrz. Więc biorę swój najmocniejszy magnes, jaki mam i sami zobaczcie. Lufa. Spust.
Powiedzmy w połowie lufy, tu nie jest źle, bo tu się łapie od spodu, bo dźwignia wyrzutnika jest stalowa. I to takie drobne elementy właśnie, jakaś końcówka dźwigni, elementy wewnętrzne, bo kiedy tutaj sobie go przyłożymy, to on się chwyta, ale on się nie chwyta korpusu, on się nie chwyta tej zewnętrznej obudowy, tylko on się łapie na tych wewnętrznych elementach, które są w środku. Gdybyśmy wzięli trochę słabszy magnes, to po prostu by w ogóle się nie trzymało i to właśnie wygląda tak, no, że drobne elementy, które gdzieś tam podtrzymują, są jakieś podkładki, to się trzyma, ale na przykład bębenek, no niestety. Druga sprawa, od razu rzuca się w oczy jeszcze jedna rzecz. Rękojeść rewolweru. Na pudełku mamy napisany Dan Wesson osiem cali Wooden Style Grip. I właśnie o ten grip chodzi. Co prawda jest w stylu drewnianym, ale jakość pozostawia sporo do życzenia. Sam chwyt jest ładnie wykonany i bardzo ładnie pasuje do całej konstrukcji. Chwyt też bardzo dobrze leży w dłoni, no pasuje po prostu. Ale jakości wykonania nie mogę wybaczyć. Jest po prostu zrobiony tandetnie, z taniego plastiku. Potrafi się sam otwierać podczas dynamicznego strzelania i żeby nieco zmniejszyć trzeszczenie tego elementu, właściciel musiał użyć taśmy klejącej, żeby nieco uszczelnić ten element. Wewnątrz chwytu mamy ukryte miejsce na dwunastogramowy nabój C O dwa. Sam sposób montażu jest standardowy i jest wyposażony w śrubę montażową wykonaną z metalu. I tutaj też zaskoczenie, bo chwyt śruby jest z plastiku. No bez kitu jest wykonany z plastiku. Po lewej stronie ponad chwytem mamy bezpiecznik spięty razem z mechanizmem otwierania bębenka. Dźwignia metalowa działa prawidłowo, ma chropowatą fakturę i bardzo łatwo wyczuć otwarcie, bo ma charakterystyczny dźwięk, no i za każdym razem po prostu go czuć. Co prawda trzeba użyć nieco siły, ale powiem Wam, że jeżeli ktoś ma działające kciuki, to sobie poradzi. Ciekawe kanapki czy czegoś. Bębenek na sześć nabojów nie posiada luzów, wykonany bardzo starannie i współgra bardzo dobrze z dźwignią otwarcia. Co dla mnie najważniejsze, bębenek nie otwiera się sam. Podczas robienia kowbojskich sztuczek i zatrzaskiwania bębna po obrocie wskakuje na swoje miejsce i nie blokuje się. W bębenek ładujemy imitację nabojów kalibru czterdzieści cztery lub czterdzieści pięć, no w zależności od wersji, jaką posiadamy. Ten egzemplarz wystrzeliwuje śrut B B w kalibrze cztery czterdzieści sześć i do tego naboje są przystosowane. Tutaj nie ma możliwości wsadzenia i strzału śrutem Diabolo, ale wiem, że są modele, które mają taką opcję. Sam nabój bardzo ładnie wykonany od strony spłonki w kolorze złotym, wykonany ze znalu, a od frontu gumowy z miejscem na śrut. Śrut siedzi ciasno, nie wypada, a guma w połączeniu z mechanizmem dobrze uszczelnia przewód lufy. Jest to mechanizm dobrze nam znany z innych wiatrówek. No tutaj z tą różnicą, że mamy bębenek, śrut nie jest podawany z magazynka, więc podczas ściągania spustu lufa nieco nam się odsuwa do przodu, robiąc miejsce i w tym momencie, kiedy pada strzał, lufa cofa się, stykając się razem z tym nabojem, z tą imitacją, z tą uszczelką i śrut jest po prostu wypychany. No nabój tak w zasadzie jest przedłużeniem długości lufy. Poniżej mamy zespół spustu zasłonięty kabłąkiem. Oba elementy wykonane są z tego samego tworzywa co całość gnata.
Kabłąk duży, pomieści nawet duże serdelki. Spust działa przyjemnie, jest łatwo wyczuwalny i działa w systemie double action i single action. Wystarczy, że ręcznie napniemy kurek i wtedy spust działa w systemie single action. Wystarczy delikatnie ściągnąć spust i pada strzał. Muszę Wam powiedzieć, że sam dźwięk naciągania tego kurka już sprawia przyjemność, bo działa naprawdę bardzo fajnie. Jak w broni prawdziwej, naprawdę, wygląda to naprawdę spoko. I przyłapałem się na tym, że siedziałem sobie na kanapie i się tak bawiłem. Natomiast strzelając w systemie double action, jednocześnie naciągając spust, napinamy też kurek. No i to niestety ma wpływ na celność. Co prawda do celności za chwilę przejdziemy, ale muszę Wam powiedzieć, że spust mimo wszystko działa naprawdę przyjemnie. Kurek, jak wspomniałem, działa płynnie, daje przyjemny szczęk podczas działania i posiada wyżłobienie, co by się palce nie ślizgały. Na grzbiecie mamy szczerbinkę wykonaną z plastiku. Posiada możliwość regulacji w dwóch płaszczyznach i po jej zdemontowaniu możemy zamontować szynę dwudziestu dwóch milimetrów z zestawu. W samym końcu bardzo długiej lufy mamy muszkę zaznaczoną czerwoną kropką. Dzięki temu przyrządy nie zlewają się, natomiast są dość spore i przy strzelaniu na średnie dystanse zasłaniają cele. Strzelając na dwadzieścia parę metrów w cel wielkości paczki papierosów, niestety te przyrządy celownicze zasłaniają nam większość celu. Trzeba po prostu się do tego przyzwyczaić i strzelać się w cel. Jak widzicie, rewolwer jest pięknie zbudowany, wygląda fantastycznie. Długość lufy mamy osiem cali i jest naprawdę pięknie przyzdobiona. Są takie specjalne frezy porobione, one są tylko w zasadzie ozdobne, bo u góry mamy tą szynę montażową, na którą możemy zamontować no, tą dwudziestkę dwójkę do montażu optyki, ale cała reszta to jest dekoracja. Mi się to bardzo podoba, ale wiem o tym, że między nami są osoby, które lubią bardziej klasyczny wygląd. I skoro już jesteśmy przy lufie, to lufa zewnętrzna ma osiem cali, ale wewnętrzna też ma osiem cali. Lufa wewnętrzna ma dokładnie tą samą długość, co lufa zewnętrzna i tutaj pytanie, jak to się przekłada na strzelanie? Bo jako młotek działa super. <laughs> Trzeba by zacząć od tego, że ja nie jestem rewolwerowcem i wolę zabawę z pistoletami samopowtarzalnymi. Z rewolwerów strzela się po prostu inaczej niż z pistoletów. Chodzi mi o to, że tutaj strzelanie jest dużo spokojniejsze i po prostu szanujemy strzały. Bo w pistolecie, na przykład w bersie, jeśli nie trafię w cel, to zasypię ten sam cel gradem kulek, bo w magazynku mieści się ich dwadzieścia i mogę poprawiać strzały. Tutaj mamy tylko sześć sztuk i po prostu bardziej się przykładamy do celowania. Druga sprawa, że po wystrzeleniu bębenka zaczynamy rytuał. Wracamy do stolika, wyciągamy łuski i ponownie je ładujemy. Potem każdy załadowany nabój ładujemy w bębenek i ten rytuał trwa nawet kilka minut. Wiecie, ja osobiście wolę zrobić coś takiego.
Ale wiem o tym, że są ludzie, których naprawdę to jara. Sam właściciel Srebrzynka powiedział, że właśnie o to chodzi. Nie o celność, moc czy o szybkostrzelność, tylko właśnie o tą zabawę w ładowanie. Natomiast same wrażenia ze strzelania są pozytywne i to bardzo. Współdziałanie mechanizmów jest na dobrym poziomie. Rewolwer strzela bez zacięć. Można nim kręcić na palcu jak kowboj, strzelać dynamicznie. Długa lufa powoduje przeniesienie punktu ciężkości do przodu, ale szybko się można do tego przyzwyczaić. Brakuje jedynie odrzutu i głośnego wystrzału podczas strzelania z takiej armaty. No i jedyna rzecz podczas strzelania, która wkurza, to ta nieszczęsna rękojeść. Jeśli chodzi o celność, to wiele zależy od temperatury i czy mamy nową kapsułę. Przy temperaturze około dwudziestu czterech stopni śrut na nowej kapsule lata z prędkością około stu dwudziestu pięciu metrów na sekundę. Po wystrzeleniu dwóch bębenków prędkość spada nawet do stu pięciu metrów na sekundę i strzelając na większy dystans, na przykład dwudziestu metrów, widać lecący śrut. Z sensowną mocą wystrzelimy osiem, może dziewięć bębenków. Testując go na dziesięciu metrach, rewolwer nie pokazuje rewelacji, ale co ciekawe, śrut lata nawet na trzydzieści parę metrów i można trafić cel wielkości puszki piwa. Celność, jak to bywa w półce rekreacyjnej w kalibrze cztery czterdzieści sześć milimetrów, jest umowna, ale tutaj mam wrażenie, że Srebrzynek jest dużo celniejszy od swoich odpowiedników w tej półce. Tutaj należy wspomnieć, że Dan Wesson występuje w wielu wariantach. Można go kupić w różnych kolorach, długościach lufy, w różnych rodzajach materiału. Ceny mocno się wahają. Dla przykładu ten egzemplarz, który kupił mój kolega za czterysta siedemdziesiąt cebulionów, dzisiaj kosztuje ponad siedemset. Są egzemplarze z lufą sześć cali, które kosztują czterysta, no ale są także takie, które kosztują i osiemset. Więc tutaj trzeba mocno rozważyć, ile chcę wydać pieniędzy i który wariant wybrać. Z pewnością zadacie mi pytanie, dla kogo jest ten sprzęt i czy warto go kupić? Mam wrażenie, że Dan Wesson został skierowany do konkretnej grupy ludzi. Do ludzi, którzy raz na jakiś czas po pracy wracają do domu i chcą się pobawić w kowboja czy postać ze swojego ulubionego amerykańskiego filmu. Siadają na ganku w kapeluszu i kowbojkach, odpalają cygaro i zaczynają rytuał władowania i strzelanie z tego rewolweru. Oczywiście to sprzęt do rekreacji, ale ona w tym przypadku wygląda nieco inaczej. Moim zdaniem jest to idealny prezent dla fana kina amerykańskiego, dla brudnego Harry'ego. Dla kogoś, kto lubi tego typu konstrukcje i raz na jakiś czas wyciągnie go z gabloty, żeby chwilę pobawić się w bohatera i postrzelać do puszek po fasolce. Wady jak latająca rękojeść rozmywają się podczas zabawy i grania bohatera ze swojego ulubionego filmu amerykańskiego. Krótko mówiąc, jest on wart swojej ceny. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć!